Cześć, witam w nowym odcinku na kanale Bike&Chill. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam trochę nowości od Orbei, które wyszły w ostatnim czasie, między innymi aktualizację systemu Orbea RS, czyli Rider Synergy, a także przeprowadzę Was po procesie personalizacji roweru Orbea Terra Race, w którym też powiem o fajnych niuansach, dzięki którym możemy skonfigurować fajny rower w dużo niższej cenie, a także na koniec przedstawię Wam nowe koła Oquo RP50 LTD, które właśnie zostały zastosowane w rowerze Orbea Terra Race. Zapraszam do oglądania. Na początek przejdziemy do nowej tak naprawdę aktualizacji systemu Orbea RS, czyli Rider Synergy, i powstał właśnie w tym nowym systemie nowy dropper, czyli sztyca regulowana, elektroniczna MC10 RS, która jest zasilana kabelkiem z silnika. Tak naprawdę dzięki temu mamy połączenie systemu bateria, sztyca, przerzutka oraz kontroler, czyli manetka do zmiany jakby trybów w e-bike'u. Mamy wszystko tak naprawdę połączone jedną baterią i jest to duże jakby usprawnienie z całego systemu. Jest to fajny, myślę, że innowacyjny element całej układanki, dzięki czemu ładujemy tak naprawdę jeden element i mamy, czyli baterię od e-bike'a, a mamy tak naprawdę cały system zsynchronizowany w jedno i pobiera nam to po prostu prąd z jednego elementu. Tu mamy właśnie pokazaną tą nową sztycę, a także nowy kontroler, który daje nam bardzo właśnie dużo fajnych dodatkowych funkcji. Już powiem też o tych funkcjach. Mamy między innymi nowy układ diod, który nam pokazuje właśnie naładowanie całego systemu, a także po kolei kolorowymi diodami różne programy aktualne, na których się poruszamy, czyli na przykład czy jedziemy w eco, czy jedziemy w booście i tak dalej. Możemy sobie na nowej manetce również zmieniać profile z Orbea RS na RS+, czyli możemy na manetce przycisnąć przycisk, dzięki któremu z 65 Nm zwiększymy moc silnika na 85 Nm. I jest też nowy tak naprawdę profil właśnie w oprogramowaniu silnika, czyli Super Boost. Super Boost jest to profil, dzięki któremu maksymalnie strome podjazdy będziemy pokonywali w łatwiejszy sposób, ponieważ wykorzystamy maksymalnie potencjał właśnie silnika na krótkich, mocnych, stromych podjazdach. Jest to bardzo fajna opcja, myślę, więc tym bardziej, że jest to zsynchronizowane w taki odpowiedni sposób wszystko razem. Jak widzimy tutaj tą manetkę, jest ona jakby schludnie zrobiona, w fajny sposób, jak to właśnie przystało na inżynierów Orbei. I od razu tutaj na dole mamy właśnie połączoną w jedną całość manetkę do droppera. Przechodzimy następnie do Roweru, który miał premierę niedawno, ale robi aktualnie furorę na rynku graveli. Zaczynają się teraz pierwsze dostawy tego roweru do nas, więc jest to, myślę, że fajny moment, żeby gdzieś tam sobie zamówić ten rower. I przeprowadzę Was po procesie właśnie personalizacji tego roweru w, myślę, że najbardziej opłacalnym modelu, czyli M31 ELTD. To jest rower wyposażony w grupę SRAM Rival AXS, tą nową 13-biegową. Oczywiście mamy jeszcze niższy model na mechanicznym GRX-ie, ale najwięcej naszych klientów widzę, że w tym momencie, którzy zamówili już rowery, wybrało ten rower, ponieważ jest on, myślę, tak fajnie dosyć wyważony pod względem tego, co oferuje nam rower, a też ceny, jaka powiedzmy gdzieś tam tutaj została powiedzmy tak zakomunikowana. I bazowo rower kosztuje 24 999 zł, ale w fajny sposób możemy obniżyć cenę tego roweru. Bazowo rower właśnie jest zbudowany na tych kołach, czyli Oquo RP50 LTD, ale zmieniając w konfiguratorze koła na RC30 Team, czyli koła o stożku 30 mm, czyli niższym od tego, ale tej samej szerokości wewnętrznej, czyli 25 mm, możemy zrobić cenę tego roweru na 19 500, co myślę, że jest w swoim segmencie chyba najlepiej wycenionym rowerem na rynku. Bije tak naprawdę cenowo takie marki jak właśnie Canyon czy Rose, czyli marki ze sprzedażą direct, których nie możemy kupić stacjonarnie, nie możemy się do tych rowerów przymierzyć. A jak to właśnie w Orbei jest również program MyO i tak naprawdę w tej cenie bez żadnej dopłaty możemy również sobie pomalować według własnego projektu ten rower, więc myślę, że to jest to fajna opcja. I naprawdę po ilości zamówień, które u nas powpadały właśnie na personalizowane malowania, myślę, że jest to już w tym momencie bestseller gravelowy u nas, jeśli chodzi o ten i przyszły rok na pewno, bo możemy naprawdę w fajnych pieniądzach mieć w pełni personalizowany, topowy rower, bo zaznaczmy, że mamy tutaj ramę oraz widelec w karbonie OMX, czyli topowy karbon od Orbei i rama waży nieco ponad 900 gramów. Mamy zintegrowany kokpit OC o bardzo fajnej charakterystyce, który miał premierę dokładnie właśnie razem z tym rowerem, czyli z Terrą Race. Oczywiście karbonowa sztyca, karbonowe koła. W przypadku właśnie tego roweru, o którym mówimy, M31 ELTD, mamy również właśnie najnowszą elektroniczną grupę SRAM Rival AXS. I tak naprawdę całość jest, myślę, że skomponowana w idealny sposób, tak aby powiedzmy osiągnąć z tego roweru maksymalne, gdzieś tam jakby wycisnąć z tego roweru maksymalne osiągi. I przejdziemy sobie teraz do stworzenia takiego właśnie MyO. I zaznaczę, że tutaj też jest MyO Lite, czyli zmiana komponentów bez zmiany malowania i właśnie nawet w tym MyO Lite możemy sobie zmienić te koła Dzięki czemu mamy rower w cenie 19 500 na bardzo fajnej specyfikacji i wadze w okolicach lekko ponad 8 kg. Tutaj mam akurat właśnie rower na forsie w takiej niecodziennej specyfikacji, której nie można kupić bezpośrednio na Orbei, ale my oczywiście stajemy na wysokości zadania i konfigurujemy różne rowery. Na przykład mamy tutaj wersję na napędzie dwurzędowym od SRAMa, a seryjnie takiej specyfikacji nie dostaniemy, więc jeśli powiedzmy ktoś potrzebuje taką specyfikację inną, to jak najbardziej jakby jesteśmy do usług i chętnie pomożemy w skonfigurowaniu takiego roweru. I właśnie plusem też tej ramy jest to, że mamy jednak tutaj opcję zamontowania i 1x napędu i również 2x napędu, więc jest to naprawdę bardzo uniwersalny rower. I zaczniemy sobie od skonfigurowania właśnie MyO i spersonalizujemy sobie taki rower. Teraz powiem o ważnej sprawie, czyli o bike fittingu. Bike fitting jest u nas w cenie do roweru, gdy właśnie zamawiamy rower i możemy ten bike fitting zrobić tak naprawdę, no powiedzmy w trzech momentach. Przed zamówieniem roweru jest to, myślę, że najlepsza opcja, bo zamawiamy już rower z idealnie ustawionymi komponentami oraz pozycją pod nas, czyli jeśli właśnie w tym rowerze właśnie jest kokpit zintegrowany, to zamówimy kokpit o odpowiedniej szerokości i unikniemy później dodatkowych opłat związanych właśnie ze zmianą kokpitu, czy na przykład długość korby, czy sztyca z offsetem lub bez, więc jest to, myślę, że naprawdę fajna opcja. Druga opcja to jest zrobienie bike fittingu już po zamówieniu roweru, ponieważ do 30 dni do daty produkcji możemy jeszcze sobie pozmieniać komponenty, czyli zamawiamy rower, on idzie już do produkcji w kolejkę, także nie tracimy czasu na to, żeby ten rower gdzieś tam sobie właśnie był później wyprodukowany i po zamówieniu umawiamy się na bike fitting, po bike fittingu jeszcze robimy korektę w zamówieniu, które już było złożone wcześniej, ewentualnie chyba że nic nie będzie do zmiany, to wtedy jakby nie tracimy czasu. I trzecia opcja no to jest zrobienie bike fittingu już po zakupie roweru, z tym, że wtedy no jednak czasem niestety będziemy musieli się liczyć z jakimiś dopłatami ze względu na tam wymiany komponentów, długości, rozmiarów, ale jest też taka opcja oczywiście do zrobienia. I zaczniemy sobie konfigurację tego roweru. Na początek wybieramy sobie wykończenie, czy chcemy mat, czy połysk. Przechodzimy do koloru głównego, wybieramy sobie tutaj kolor główny ramy, jaki chcemy. Mamy tutaj również kolory specjalne, które są najczęściej w tym wypadku takimi wykończeniami raw carbon z pigmentem, czyli mamy widoczną strukturę karbonu pod lakierem. Ja sobie tu wybiorę takie standardowe, Metallic Spark Silver. Przechodzimy do poszczególnych elementów, mamy tutaj dodatki, możemy również sobie klikać w poszczególne elementy na rowerze i wtedy nam będzie przeskakiwało do wymiany właśnie kolorów w poszczególnych miejscach. Tu sobie zostawiamy czarny.
Możemy tak samo usunąć wzorki, na przykład właśnie na tym tutaj tylnym elemencie ramy, albo zmienić po prostu ich kolor. Ja sobie tutaj usunę w ogóle i mam tylko taki właśnie dodatkowy tutaj czarny element. Zmieniamy logo Orbea na czarny, właśnie tak, żeby sobie tutaj fajnie jakby to zgrywało się z innymi elementami. Oczywiście jak ktoś powiedzmy zastanawiałby się, jaki kolor gdzieś tam wybrać i tak dalej, to mamy też w naszej gdzieś tam bazie, powiedzmy rowerów wcześniejszych, których zamawialiśmy, różne inspiracje, więc chętnie też pomożemy właśnie, możemy powysyłać różne właśnie malowania, które gdzieś tam były u nas zamawiane, tak aby były inspiracją powiedzmy do zrobienia Twojego właśnie zamówienia. Wybieramy kolejne elementy i teraz przechodzimy właśnie do najważniejszego elementu, czyli do kół. Jeśli nastawiamy się na typowo ściganie, potrzebujemy dużego stożka, fajnego, lekkiego koła z dobrymi parametrami, z bardzo dobrą piastą na autorskim systemie, o którym opowiem za chwilę, to zostawiamy sobie właśnie te koła RP50 LTD, które są naprawdę topowymi kołami wyścigowymi. A jeśli nie potrzebujemy tak dużego stożka, to wybieramy sobie wtedy koła RC30 Team, czyli również karbonowe koła, tylko na mniejszym stożku i na piastach Zipa. I mamy rower w sumie w tej samej wadze, bo waga kół tych 50 i tych 30 jest dokładnie ta sama, więc waga roweru się nam nie zmienia. Zmienia się nam za to bardzo cena, bo 5,5 tysiąca schodzi nam z ceny roweru, co myślę, że jest bardzo dużą kwotą, a mamy dalej fajny, topowy rower. Wybieramy tutaj poszczególne elementy, możemy sobie zmienić z kokpitu zintegrowanego na osobno kierownicę i mostek, ale myślę, że warto skorzystać z opcji właśnie kokpitu, jeśli mamy tutaj taki wybór. Wybieramy sobie sztycę z offsetem lub bez offsetu. Siodełko możemy sobie wybrać też na karbonowych prętach. I tu przechodzimy do długości korby, którą właśnie wcześniej też warto wyznaczyć na fittingu. Rozmiar kokpitu. Możemy również dodać napis na ramię. Jedni z tego korzystają, inni nie. To jest jakby już kontrowersyjny temat, ponieważ wiadomo, jak napiszemy sobie jakieś imię, nazwisko, będziemy ten rower za parę lat sprzedawać, to niekoniecznie może chcemy, żeby gdzieś to imię, nazwisko gdzieś tam, czy jakikolwiek napis gdzieś tam krążył po świecie dalej, więc czasem łatwiej po prostu sobie zamówić gdzieś tam jakąś personalizowaną naklejkę, tak aby gdzieś tam spersonalizować pod swoje gdzieś tam wymagania ten rower. I jak już mamy tutaj wszystko dograne, kończymy zamówienie. Mamy tutaj potwierdzenie całego zamówienia, sprawdzamy, czy nam się to zgadza z tym, co zamówiliśmy, i kolory, i również specyfikację rozmiarów komponentów. I kończymy właśnie w tym momencie już nasze całe zamówienie. Przechodzimy teraz do stworzenia naszego konta oraz wybrania właśnie punktu odbioru, czyli sklepu, w którym właśnie będziemy odbierać rower. Wybieramy Bike&Chill, dajemy właśnie kolejny element, w którym tworzymy swoje konto na swoje dane. Zakładamy konto, potwierdzamy je na mailu I tak naprawdę do nas, czyli do sklepu, przychodzi teraz potwierdzenie zamówienia od klienta i w tym momencie przesyłamy proformę do zapłacenia 50% zaliczki za rower. Z racji tego, że jest to rower personalizowany, więc jakby Orbea ma takie wymaganie, że musi być to 50% kwoty, a drugie 50% kwoty wpłacamy przy odbiorze roweru, więc już tak naprawdę już w ostatnim elemencie całej układanki. I w sumie to by było tyle, jeśli chodzi o sam proces personalizacji właśnie z poziomu strony Orbei. I w tym momencie też właśnie zaznaczę, że oczywiście nie wszystko da się skonfigurować na stronie Orbei i w tym momencie wchodzimy my, gdzie po prostu każdą część osobno możemy jeszcze u nas zmienić, zmodyfikować, na przykład właśnie tak jak wspomniałem wcześniej o napędzie dwurzędowym, czy na przykład potrzebujemy, nie wiem, podobają nam się koła Zipp Explorer, to dogadujemy się, liczymy różnicę, czy to będzie dopłata, czy to będzie jakaś zmniejszenie kwoty, wymieniamy koła, czy wymieniamy tarcze hamulcowe, czy siodełko, którego nie ma w konfiguratorze, bo na przykład takie wyszło na fittingu. Wszystko jest do dogadania, kwestia jakby, żeby po prostu się z nami skontaktować lub przyjechać na miejsce, do czego zachęcam. A teraz, jak już mamy omówiony proces zamówień właśnie MyO, to przejdziemy sobie teraz do kół RP50 LTD. Opowiem Wam troszkę o tych kołach, zważymy je, a także pokażę, jak wygląda system zapadek, a raczej ratchetu w piastach i pokażemy je troszeczkę bardziej z bliska. I przejdziemy teraz do kół RP50 LTD od Oquo, czyli nowości, która wyszła niedawno na rynek. Są to koła zoptymalizowane pod względem wydajności, wagi, aerodynamiki, jakby mają być to koła bardzo uniwersalne. Mamy tutaj stożek 50 mm, co da nam tak naprawdę możliwość wykorzystania tego koła zarówno na szosie, ale też w gravelu, dzięki temu, że mamy szerokość wewnętrzną obręczy 25 mm, co przy aktualnych standardach jest taką fajną jakby opcją, jeśli chodzi o to, powiedzmy, że przyjmiemy i szeroką oponę, która będzie się dobrze układała tak naprawdę na obręczy, a zarazem też nie zrobimy z tego koła jednak koła MTB, tylko koło, które będzie lekkie, szybkie, dynamiczne i niezawodne. I zarazem też wygodne. Więc powiedzmy, mamy tutaj takie parametry. I teraz przejdziemy chyba do najważniejszej rzeczy, która tutaj powiedzmy została skonstruowana, piasta. Zacznijmy może od tego, że jest to właśnie nowość od Oquo. Jest to piasta Oquo Q10 i jest to, cały korpus jest wykonany z aluminium, jest wycinany CNC. Bardzo estetyczny, widać, że tu jest włożone bardzo dużo staranności, żeby to wyszło po prostu mega jakościowo i tak naprawdę top. Bierzesz to do ręki i czuć, że tu jest dużo jakości i nie powstało to tak jakby z pierwszej lepszej ręki, tylko naprawdę było tutaj dużo starań, żeby to wyszło jak najlepiej.
I przejdźmy dalej. Mamy tutaj autorski system Shark Ratchet w bębenku i rozbierzemy go i pokażemy, jak to wygląda. I tak, mamy tutaj system Shark Ratchet, czyli autorski system, 45 punktów zaczepienia osadzonych co 8 stopni, co jakby gwarantuje nam naprawdę fajną i wydajną jakby jakość pedałowania. Są płynne przeskoki, nie mamy tych pustych elementów, jakby momentów w trakcie pedałowania. Jak sobie zobaczymy, to teoretycznie mogłoby się wydawać, że powiedzmy jest to system jakiegoś tam DT Swissa przebrandowany na Oquo, ale z tego, co tutaj dobrze widzę, to jest to całkowicie inny system. Patrząc nawet po wykonaniu bębenka i po jego, że tak powiem, kształtach, jest to całkowicie coś innego. Później przechodząc do sprężynki, która tak naprawdę jest całkowicie inna i z tego, co mi się udało dowiedzieć, jest ona skonstruowana w taki sposób, nie jest stożkowa, tak jak w DT Swissie, czy tam w jakichś innych markach, czy tam powiedzmy taka dosyć wysoka, po to, aby przeciążenia osiowe były maksymalnie optymalizowane przez nią. Nie wiem, na ile to się sprawdza, ale tyle udało mi się gdzieś tam wyczytać. Jak tutaj sprawdzimy na właśnie, spojrzymy na same jakby zapadki w ratchecie, to widać właśnie, że ten Shark Ratchet powstał od tych zębów właśnie rekinich, można tak powiedzieć, bo bardzo to przypomina takie ostre zęby i ma być to bardzo dobre jakościowo, jeśli chodzi o właśnie o pracę i o przede wszystkim też o płynność tego działania. Dodatkowo mamy tutaj uszczelnienie, tak aby cały system był fajnie zaizolowany od środka, żeby gdzieś tam woda, piasek, pył nie wpadały po prostu gdzieś tam do tego, więc jest to fajnie tutaj taką uszczelką dookoła zaizolowane. Co do samych łożysk, no to tak naprawdę i uszczelnienia, można powiedzieć, całego systemu, czyli tego, jak są wykonane konusy i tak dalej, to najprawdopodobniej okaże się dopiero pewnie po sezonie użytkowania, jak się to sprawdziło. Wygląda to naprawdę ok. Myślę, że nie ma się tutaj jakby gdzieś zastanawiać, że to będzie bardzo słabe uszczelnienie, że będzie trzeba co 2-3 miesiące zmieniać łożyska. Myślę, że to będzie takie naprawdę poziom co najmniej DT Swissa, jeśli chodzi o uszczelnienie. Orbea też właśnie chwali się tutaj, że zastosowali bardzo dobrze zaizolowane łożyska pod względem szczelności, ale zarazem łożyska, które mają bardzo niskie opory toczenia, dobrze są jakby wyprofilowane, wybalansowane właśnie, że dobrze się kręcą, bardzo jakby lekko i mają wysoki właśnie indeks jakby tego kręcenia, ale zarazem są dobrze nasmarowane oraz dobrze uszczelnione. Zobaczymy, jak będzie w praktyce, ale widzę także, ma to duży potencjał, jeśli chodzi właśnie o to, jak to wszystko jest skonstruowane. Cały zestaw piast jest naprawdę bardzo lekki. Myślę, że to jest tak generalnie, jeśli chodzi o wagę, taka topka na rynku. Zaraz zważymy całe koło. Myślę, że to najbardziej ludzi interesuje, jakby cały zestaw kół, ile on rzeczywiście waży, bo nikt przecież nie będzie jakby praktycznie składał tych piast do jakichś innych obręczy, tylko chce całość jakby poznać.
I z takich, powiedzmy, jeszcze fajnych elementów, które zostały tutaj zastosowane, to mamy szprychy straight pull, ale w troszeczkę innej wersji. Mamy tutaj główki T-head, które tak naprawdę wykluczają jakiekolwiek obracanie się szprychy, ze względu na to, że nie mamy okrągłej główki na końcu tutaj, która wchodzi w piastę, tylko jest w kształcie literki T, dzięki czemu jakby ona izoluje się tutaj w miejscu mocowania szprychy na pieście, na korpusie i mamy tak naprawdę sztywniejszy ten cały układ, więc jest to, myślę, naprawdę fajna opcja i ma to koło duży potencjał. Może cena jakby samego koła w sobie, jakbyśmy kupowali je gdzieś tam osobno, nie jest atrakcyjna zbytnio, bo jest to chyba koszt około 11 tysięcy, ale w rowerze, gdzie zazwyczaj to jest dużo niższa cena, na przykład Terra Race nawet w cenie już 22 tysięcy detalicznie, a na przykład ma już na przykład takie koła 20 chyba 2900, z tego co kojarzę właśnie na GRX-ie mechanicznym lub właśnie na Rivalu AXS-ie w cenie 24 999. Ma te koła, które katalogowo kosztują 11 tysięcy, więc szukając jakby maksymalnych osiągów technologicznych, jest to fajna opcja. No ale pewnie też nie dla każdego ze względu na wysokość stożka w gravelu się to sprawdzi, ale może się też u dużej ilości ludzi sprawdzić gdzieś na szosie, więc bardzo fajne i do rozważenia koła. Na koniec jeszcze je teraz zważymy. Mamy tutaj przednie koło. Waga przedniego koła to 703 gramy, a teraz tylne koło i waga tylnego koła to 773. Po dodaniu wychodzi 1476. Gotowe koło już z nawiniętą taśmą tubeless, więc jest to tak naprawdę gotowe koło do montażu. To już wszystko w dzisiejszym filmie. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do obejrzenia naszych wcześniejszych filmów oraz do śledzenia naszego kanału, do subskrypcji, żeby być na bieżąco z naszymi filmami. Jeśli planujesz zakup Terry Race, to myślę, że warto pomyśleć o tym dosyć trochę wcześniej, ponieważ z racji dużego zainteresowania tego roweru, to daty produkcji nie są takie na bieżąco. Oczywiście mamy tych rowerów bardzo dużo zamówionych, więc staramy się maksymalnie, że tam powiem, te odbiory rowerów maksymalnie szybko po prostu realizować. Więc na przykład jeśli planujesz zamówić rower na wiosnę, to pomyśl już o tym teraz, tak abyśmy zdążyli cały proces przeprowadzić w odpowiedni i szybki w miarę sposób. Jeśli miałbyś jakieś pytania odnośnie czy tego roweru, czy jakiegokolwiek innego, to zapraszam albo do sekcji komentarzy, albo do kontaktu mailowego lub telefonicznego. Wszystko będzie w opisie. No i co? Dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych naszych filmów.